Witamy w walentynki.
Walentynki spędzamy sobie we trzy, jeszcze jesteśmy w Katanii.
Ale zaraz do Taorminy jedziemy, prawdopodobnie autobusem albo pociągiem, zobaczymy.
Tak, jeszcze do końca tego nie sprawdziłyśmy. <laughs> Może będzie problem.
Czekamy na widokówkę, bo to
<laughs>
Boże,
ostatni punkt na naszej liście.
Tak, jesteśmy na placu Świętej Agaty.
to słońce mi tak świeci w oczy, że nic nie widzę.
No i właśnie, tak jak Doma powiedziała, ostatnia rzecz do odhaczenia u nas to jest widokówka, która znajduje się tam, ale musimy jeszcze chwilę poczekać. Ale ledwo zipiemy z naszymi bagażami.
Mamy problem.
Nie jest lekko.
Instagram kontra rzeczywistość.
Znalazłyśmy cycuszek Świętej Agaty, czyli patronki Katanii. Jest to takie ciasteczko wypełnione serem ricotta i czekoladą i owocami. Bardzo popularne tutaj.
Wchodzimy na taras widokowy. <laughs> Ogólnie taką podpowiedzią jest to, że oni strasznie nie lubią, jak się płaci oddzielnie. W sensie, jak kupujecie trzy bilety, to najlepiej jest płacić, e, wiecie, wszyscy razem. Pan zobaczył, że mamy dość życia z tymi bagażami i pozwolił nam zostawić przed wejściem. <laughs>
No coś nam ostatnio nie sprzyja. Tu jest bardzo dużo schodów.
Zaraz zemdleję.
A mamy takie zakwasy po wczorajszej Etnie.
Ta, co dostała zawału, nie ma.
Ja... Maciek, trening nóg zrobiony.
No to zaraz się to położę chyba.
Ewidentnie wejście nie jest dla ludzi z klaustrofobią i może się ostro zakręcić w głowie.
Ogólnie jesteśmy już na górze, dziewczyny robią zdjęcia.
Kiedy jesteście na...
Jak ktoś zapyta, po co mi sznurek przy telefonie?
Kiedy jesteście na wakacjach we trzy i chcecie mieć fotki we trzy.
No chodź, ty zobaczysz, jak ładnie.
No.
Nie, u, patrz.
Potężny pomysł. Ej, bez kitu.
Widzimy tam w oddali Etnę. Widzicie ten szczyt? Na samym szczycie? Za pięć lat będzie vlog stamtąd.
Oj, może nie.
Tylko musimy się lepiej przygotować.
Nie no, adidaski to jest super wyjście.
Ciepło?
Leci ci krew?
Nie wiem właśnie.
Pokaż. Nie. Pistacjowa rozpusta tradycyjnie. Jeszcze jesteśmy na placu, ale już zaraz spadamy.
Szybki przegląd foteczek.
I kawusia.
Myśmy właśnie tutaj przy tych parasolach. Jest targ rybny. Na pewno nasze nosy to zapamiętają.
Owoce morza, e, ryby, jakieś owoce morza.
Są oliwki.
Zuzia mówi właśnie, że też są e, oliwki, o, i jakieś inne rzeczy. Nie widzę tutaj w sumie, co to jest. Tutaj mamy część e, z warzywami.
E, to pistacjowe. O, zobaczcie.
Różne kremy. Mega, mega dobre. Już e, jadłyśmy.
Oczywiście, że Zuzia nie odpuści żadnej plaży. I idziemy z tymi tobołami. Jakąś, nie wiem, ekspresówką, czy co to jest. No, tak trałujemy. Zaraz nas coś zmiecie. Teraz idziemy jakimś polem. Teraz idziemy jakimś rondem. O! Jezu!
Jakiś pan jak zobaczył, jak prób- że próbujemy dojść na tą plażę, to aż się zatrzymał swoim motorkiem, żeby nam pomóc. I oczywiście powiedział, żebyśmy <laughs> bardziej uważały na samochody. Może teraz się uda.
Ale... Nie tu. Ale tutaj jest jakaś droga.
O nie, to chyba też nie tu.
Ej, ale zobaczcie, ta droga?
Może?
Chodźmy sprawdzić. Chociaż chyba... Chyba, że on kazał nam iść jeszcze dalej.
Zwykle idziemy swoimi drogami, a co tam? Jest postęp, mamy chociaż chodnik.
Plus jest taki, że gdziekolwiek, gdzie tutaj idziemy i e, miejscowi widzą, że mamy plecak i jesteśmy turystkami, to zatrzymują się i wska-
I wszyscy, wszyscy nam pomagają, są mega przekochani. W ogóle nie ma czegoś takiego, że nas olewają albo
No tak, dwie blondynki, brunetka.
no, wskazują <laughs>
które mają problem.
No, wieczny.
zawsze. No i wskazują nam zawsze drogę.
Tak. Udało nam się dotrzeć. Troszeczkę wieje, ale jest fajnie, no.
W końcu jesteśmy.
Tutaj chyba <laughs> kiedyś były zjeżdżalnie, może jakiś hotel nawet, ale tyle po nim zostało.
Palmy po lekkich przejściach. W sumie tak jak my.
Z plaży jeszcze idealnie widać Etnę.
Domix, co robisz?
Patrzę, zobacz, chodź.
Koniec szybkiego plażowania. Lecimy na prawdopodobnie pociąg, ale w sumie do końca nie wiemy jeszcze, co to jest, ale wiemy gdzie. pięćdziesiąt minut drogi przed nami. Ach,
Internet pokazywał pociąg.
tak, więc chyba pociąg.
My mamy taką nadzieję, bo będzie w sumie szybciej, bo tutaj ta komunikacja, autobusy i tak dalej, no to jest dramat, jak oni jeżdżą, naprawdę.
W ogóle tutaj ruch drogowy, no mało kto by podołał, kto się tu nie urodził, mam wrażenie. Jeżdżą jak chcą.
Na pasach.
Pasy? Zielone światło dla pieszego? Tu coś takiego nie istnieje, w ogóle nikt wam się nie zatrzyma.
A absolutnie.
Tutaj polega to na tym, że po prostu jak macie czerwone światło, to przechodzicie, uważajcie tylko, żeby ktoś was nie pierdyknął, ale nie ma czegoś takiego, że na was się zatrzymują, żebyście sobie przeszli jak ludzie.
Że macie pierwszeństwo.
Nie, w ogóle piesi nie mają żadnego pierwszeństwa. Ja mam wrażenie, że tutaj nikt nie ma żadnego pierwszeństwa i to jest kto pierwszy, ten lepszy, byle się nie zabić.
Tak. Kolejny problem. Dominika głową dotknęła szczoteczki elektrycznej.
I jej wibruje cały łeb, a ja nie mogę tego zlokalizować.
<laughs>
I oczywiście na tej ekspresówce wszyscy drugają.
Mamy za dużo rzeczy. Wyłącz mi to! Jak już ci to zrobiła?
Dominika, jaki problem na trasie?
Poczekaj, bo się konstrukcja rozwala. Jak to zakładasz?
Nie, ja...
Już się tak...
czterdziesta druga minuta marszu, jak tam Anita?
Czuję się wyczerpana, zaraz się położę tutaj po prostu krzyżem i poleżę, bo jest tak gorąco.
Mamy, idziemy już czterdzieści minut, mamy jeszcze dziesięć minut drogi, a pociąg odjeżdża za jakieś piętnaście, a nie mamy nawet biletów.
Musimy jeszcze kupić bilety.
Ach, dlatego przerwy niewskazane.
Pamiętajcie, że nam z biletami nie po drodze.
pięćdziesiąt minut w futrze, przy dwudziestostopniowym upale, co to dla nas? Przynajmniej zdążyłyśmy.
Miejmy nadzieję.
Zaraz umrę.
Znalazłyśmy na rozpisce nasz pociąg,
Stoimy już w kolejce po bilety i wygląda na to, ale wygląda na to, że zdążymy.
ale na dziesięć minut. Tak. Jeżeli ci panowie skończą dyskutować, bo bardzo długo już chyba jest awantura.
Niechcący prawie kupiłyśmy bilety w inną stronę, bo Zuzi się pomyliły miejsca, ale tak,
Zuzia powiedziała Syrakuzy. W Syrakuzach już byłyśmy dwa dni temu.
ale jest okej.
Tak. Miejmy nadzieję.
Raczej tak, ale nie jest pewna.
Siedzimy już w pociągu. Trochę nam nie pasuje to, w jaką stronę jest ustawiony ten pociąg, bo wydaje nam się, że Taormina jest tam, a ten pociąg jedzie tam. No ale pan nam powiedział, że tak, bilety się zgadzają.
Tego miejmy nadzieję.
Miejmy nadzieję, dokładnie.
Też mam taką nadzieję, bo będzie lekki przypał.
No, lekki. Zobaczymy.
Ale ładnie.
Jesteśmy. Jesteśmy w drodze właśnie do naszego noclegu, który jest gdzieś tutaj. No, ekstra.
Ej, ale super.
Bye!
Bye!
Właśnie pożegnałyśmy się z panią. Boże, widzicie nasz widok? Po prostu to jest niesamowite. Ja jestem w szoku. Mega. To jest nasze okno. Raj.
Że ja po prostu nie wiem, co mam powiedzieć.
Już rozwaliłyśmy naszych rzeczy full oczywiście.
To...
No jest po prostu przecudownie. Jest tak uroczo.
No, tak uroczo. Jestem w szoku.
Ja też.
Porównując nasze poprzednie mieszkanie, to jest po prostu niebo, a ziemia, serio.
No, totalnie. Ale po prostu wyobraźcie sobie to, że wstajecie i <laughs> pijecie kawę i macie taki widok za oknem. W poprzednim mieszkaniu gotowałyśmy kawę w garnku, a tutaj mamy taką zastawę, że mogłabym mieć ją w mieszkaniu. Widzicie to? Po prostu tu jest wszystko.
Wszystko jest w tym mieszkaniu.
Spójrzcie, jakie urocze kubki.
Patrzcie.
Anita! O, o! Anita!
I przepraszam, mamy przy...
Myślałem, że od nowa nagrywać.
mamy problem.
Dobra, się wyrzuci, może nie zauważy tego.
Z serii kolejne przygody, idąc poboczem. Musimy wejść tam w taki sposób, żeby dojść do najbliższego sklepu i kupić sobie rzeczy na obiad. Na szczęście jesteśmy wprawione po wczorajszej etnie, więc mam nadzieję, że taki pagórek nie stworzy nam żadnych kłopotów. Doma zastanawiała się, czy nie złapać stopa, ale jednak to nie koniec naszych pionowych szlaków.
To jest przegięcie.
Ale przynajmniej ładne widoczki.
I zobaczcie, na górze jest jakiś ogród, albo nie wiem, co to jest.
Ja bym chciała sklep, a nie ogród.
Droga twojego ojca do szkoły.
Tutaj szlaczek kolejny.
Tam idziemy do sklepu stamtąd.
Przeszłyśmy kawałek Dominika. Weź mi daj już spokój. Dzisiaj miałyśmy w planach już tylko pochillować, ale w ogóle nie, dosz- nie doinformowałyśmy się jak zwykle, jak wygląda Taormina i że ona jest położona bardzo wysoko. To nie jest miasto, które leży w normalnej linii, tylko jakby jest na skałach, można tak powiedzieć. No i po prostu wejście tutaj z dołu to jest jakiś dramat. No,
Jak ta Etna cholerna.
naprawdę hardcore. To w ogóle nie ma w tym nic przesady. A teraz szukamy tego sklepu. Dzisiaj już nie miałyśmy tutaj w ogóle nie wchodzić. I sobie dotarłyśmy do punktu widokowego, ale wcale się nie dziwię, jakby widoczek był taki sam, jak miałyśmy idąc po tych po prostu szlaczkach. No, weszłyśmy tam z dołu oczywiście. Tam gdzieś, tam gdzieś na dole, tam jest nasza plaża i nasz nocleg. Pozdrawiam.
To jest dosłownie tam.
Tak.
No.
Tam.
No my tutaj
Ja nie wytrzymam tam.
Pierwsze lody. Ma, był przemiły pan, który się naśmiewał z tego, że kupiłyśmy rukolę i spakował nam ją nawet.
Mówi na mnie rukola. Ja jestem rukola.
<laughs> Śmieje się z Dominiki, że jest rukola. Nie zgadniecie, jakie smaki. Wcale nie pistacja i tiramisu.
Muszę przez te tory, bo nie żeby po skałach znowu przecież. No, droga nie jest łatwa. Jak widać, mamy zakupki.
O matko. O matko, moje palce.
Nie wytrzymam zaraz.
Poszłyśmy o czternastej po mleko.
Tak, jest szesnasta pięćdziesiąt.
Tymczasem szesnasta pięćdziesiąt. Nie, nie robiłyśmy nic innego oprócz sklepu i lodów. Teraz już został sam wieczorny chill. Odpoczywamy. Mamy jakieś dwadzieścia pięć tysięcy kroków, a jest siedemnasta.
Tutaj właśnie widać konkretnie, kiedy rozpoczął się nasz wyjazd. Nie odpuszczamy.
<laughs> Już przyjemna część wieczoru, piękny zachodzik, pokaż domka. Siedzimy sobie, chillujemy, zaraz idziemy robić obiad, kolację. I to by było na tyle już praktycznie dzisiejszego wieczoru.
Już w końcu odpoczniemy.
Tak, jutro chill.
Jest
W miarę.
Jesteśmy w szoku, mając wszystko w domku. Właśnie robimy sobie kolacyjkę. Anitka męczy się z wyłupywaniem oliwek.
Obieram oliwki.
Będzie pyszna walentynkowa kolacyjka. Znalazłyśmy pesto pistacjowe.
Kto by się spodziewał, że akurat to wybrałyśmy?
Kto by się spodziewał, że akurat pistacjowe?
Paper. Dobra.
My już będziemy zjeść swój pyszny makaronik z naszym pistacjowym pesto. Na deserek już czeka na nas pistacjowa czekolada.
Kto by pomyślał?
<laughs> Żegnamy się z wami w dniu dzisiejszym. Miał być nudny, ale jak zwykle były problemy. Pa!
Pa!